Świat zwariował już dawno, co się stało nastolatką? Skąd ta moda na bycie galerianką? Chyba setkę poleję, poleję sobie setkę i będę pił, póki mnie znów nie zetnie.
Jest bardzo wiele zespołów, które grają bardzo dobrą muzykę reggae i reggae pochodną, które niestety nie przebiły się do mediów szerszych i nie słychać o nich, a powinno być. Dlatego zachęcam wszystkich, jeżeli jesteście zainteresowani, szukajcie w internecie, co tam w trawie piszczy, bo warto.
Staramy się słuchać młodych kapel, wsłuchiwać to, co dzieje się. Przecież to jest krąg, który cały czas się toczy. My też byliśmy młodzi parę lat temu, też graliśmy, też zaczynaliśmy. Jasne, no mamy nawet, nie chcę tutaj mówić kto, mamy płytę takiego młodego gościa, który słuchamy w czasie naszych tras w samochodzie. No pewnie, że tak. No, słuchamy ich, znamy parę fajnych kapel, znamy parę kapel, które naszym zdaniem kiedyś mogą być fajne, więc jasne, trzeba grać.
Najczęściej to są znajomi jednak, no bo wiadomo, Polska nie jest jakimś tam wielkim krajem. Jeździ się po tym kraju, trochę tych ludzi się poznaje i w zasadzie teraz to już jest na takiej zasadzie, że znamy po prostu zespoły grające w podobnym klimacie w różnych miastach, no nie? Ale też czasami zdarza się, że ktoś na przykład dzwoni do nas po prostu, czy mógłby zagrać przed nami support, my wtedy słuchamy takiej muzyki i sprawdzamy. Najczęściej to są właśnie fajne zespoły. Także tutaj jestem bardzo zadowolony z tego tytułu. Dzisiaj też RZK Sound będzie, także polecam.
Ja kocham to, co robię teraz, to, co teraz mam. Daję z siebie to, co mam, daję, co kocham. Kocham ten stan, kiedy stoję na scenie. Kocham ten stres, za nic nie zamienię. Kocham to, co robię teraz, to, co teraz mam. Daję z siebie to, co mam, daję, co kocham.
Ogólnie rzecz biorąc, zależy, na co się orientujemy. Jeżeli orientujemy się na jakiś komercyjny sukces, no to jest to niewątpliwie trudne strasznie przebić się gdzieś tam dalej i w ogóle. Trzeba próbować każdej drogi, ale jeżeli robi się to dla, że tak powiem, przyjemności, to wystarczy poznać takich fajnych ludzi z kapel starszych, którzy mają większe doświadczenie i grać z nimi, tak jak na przykład właśnie dzisiaj z Raggafają.
Tak mi się wydaje, że to jest nasza trzecia wizyta chyba w Zgierzu. Więc pierwsza to była na koncercie, kiedy grał również Dżem. To było jakoś we wrześniu 2012, albo 11, chyba 2012.
Fantastycznie wspominam pierwszą organizację, kiedy graliśmy na plenerowy koncert, to był. I fantastycznie wtedy nami się zajęto. Czułem się po prostu jak rodzyneczek w cieście. Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim, którzy mieli okazję wtedy z nami się spotkać. To byliście perełeczkami i jeszcze Ostatnim razem, jak graliśmy tutaj już w klubie, grał z nami zespół Boso, fantastycznie zagrali.
Pamiętam ludzi, których tu poznałem, fantastycznych. Pamiętam koncert, który grałem i pamiętam smaczniutkie piwka, które właśnie wypijałem.
Bardzo tutaj sobie chwalę ten klub.
Możemy być blisko ludzi, że tak naprawdę nie ma między nami bariery, jest mała kameralna atmosfera, przez co wszyscy się zbliżamy tak naprawdę do siebie, to jest lepsze. Nie ma takiego podziału, zespół, publiczność. Jesteśmy razem, tworzymy imprezę. To jest właśnie fajne w takich ciepłych miejscach, bo to miejsce jest ciepłe ogólnie, fajnie wygłuszone, fajnie to wszystko brzmi, także mi się tu bardzo podoba.
Kontynent, dlatego nasze słowa trzymane gdzieś w tyle prawdopodobnie stają się ważne dopiero w krematoryjnym dymie. Powiedzcie, kto tam stoją, że my nie mamy nic oprócz chmury, kiedy spada z niej deszcz. Rozwala mury, ja znam wielu tych, którzy mówili, że nie chcą się budzić, daj im żaru. Bez niego niełatwo świat lubić. Kiedy powiemy każdemu, co siedzi za sterami systemu, że ja to wolny człowiek i że nie żera z papieru, to może się coś zmieni, może jedna z reguł, a może nie zmieni się nic, ale to może to jedno z wielu.
My już gramy w piątkę od chyba 2 lat co najmniej, więc no, skład jest ustabilizowany. Czujemy się ze sobą dobrze, tak jak jest. Myślę, że tak pozostanie.
Jest zarówno pierwiastek profesjonalizmu, jak i przejawy pierwiastków przyjacielskich, ponieważ trzymamy się razem na dobre i na złe, a gramy, myślę, grają chłopaki, nie będę mówił o sobie, na dobrym poziomie, bo to się słyszy.
I głaszczą je na dworze, w szkole i w domu. Zajrzeć tam zawsze jest parę powodów. Chyba nie o to chodzi na koncercie, żeby komórkami mieć zajęte ręce. Nie wiem, do czego ci ten film albo zdjęcie. Dźwięk się nie nagra, no chyba że chuj z dźwiękiem. Głośnik pęknie, słuchawki tanie. Uważaj, bo nas rano ci do tych słuchawek ja wyrwę ten kabel, internet podpalę, bo w końcu wpierdolą was te wasze portale. Damy ci vibe, co cię rozbuja, to jak jetlag na plecach. Możesz spróbować być ponuraku, poznaj na nowo barwy, nasz łap przewodnik po tej
Ogólnie interpretuję teksty na swój własny sposób i są to teksty o wolności, są to teksty o miłości, są to teksty o tym, że coś nam przeszkadza, że sąsiad za ścianą za mocno chrapie, że stara baba szuka miłości gdzieś na górze, w ogóle coś, łóżko się rusza. Staramy się pisać piosenki o tym, co nas otacza, o tym, co nas wkurza.
Taka nasza terapia, tak jak nazwaliśmy tą płytę, to jest terapia poprzez wyrzucenie z siebie tego wszystkiego, co nam się nie podoba, co nas wkurza. I to właśnie jest, ja bym to potraktował raczej terapeutycznie. A jeżeli ktoś przy okazji na przykład stanie się bardziej świadomym człowiekiem, świadomym swojego otoczenia, to bardzo też mi miło.
To nie do wykonania, tu pary, mimo to ułamek z nich uderza kamień. Jednak nic to przechytrzyło i
Policja, chuj się nie da realizować takiej pozycji. I się zebrali, dają radę, czy to Koszalin, czy Zakopane. Panie to piękne, panie to bajer, mi się to podoba, tutaj zostanę. Co z tą Polską pytasz? Wiesz, tutaj bez zmian, bo tego numeru nie polecą tobie żadne media. Ludzie mi mówią, weź przestań, już nie ma sensu. Jest ziołane i się na dobre tu sensu. Ej, żaru mi daj, i żaru tu daj, i nie bagaż to mam tutaj, nie chcę żaru. Daj mi żaru, żaru, daj mi żaru, bez kitu, przyda mi się ten żar, daj mi żaru na wszystko.
Fenomen muzyki reggae polega moim zdaniem na wolności, zarówno dla nas stylistycznej, muzycznej, bo my nie gramy takiego typowego reggae, tylko właśnie wykorzystaliśmy wolność w ten sposób, że mieszamy te gatunki, mieszamy style, połączamy to wszystko. Zresztą jest dużo gatunków takich bliskich reggae, takich jak dancehall na przykład, tak? To jest dosyć bliskie do reggae i moim zdaniem wolność to jest fenomen muzyki reggae. Wolność szeroko pojęta, przejawiająca się najczęściej przez miłość, czy to do muzyki, czy do czegoś, wolność po prostu.
Nagłaśniałem ich kilka razy, grałem z nimi nieraz, to jest dobry zespół, na pewno.
Przede wszystkim bardzo pozytywne klimaty muzyki reggae, bardzo dobrej jakości teksty na wysokim poziomie i szalona energia, której naprawdę powinny Raggafaya pozazdrościć wszystkie kapele grające muzykę reggae.
Po prostu bardzo miłe wspomnienia, niezapomniana muzyka. Fajna zabawa, naprawdę, polecam.
Raggafaya prezentuje sobą taką niezłą bombę energetyczną, która powoduje, że człowiekowi od razu chce się żyć.
Staram się i moi koledzy też z kapeli starają się grać i oddawać te uczucia, które mamy w sobie przez muzykę. Tak, czyli nie gramy zimno, tylko z uczuciami. Jak jesteśmy źli, jak jesteśmy wkurzeni, wyrzucamy to trochę z siebie w czasie koncertów.
Widać po nas, że my czujemy ją, czujemy energetycznie i w ten sposób jakby jesteśmy w stanie dodatkowo przekazać energię publiczności. Oni widzą, że zespół nie stoi, nie jest znudzony tym, co gra, bo nie jesteśmy znudzeni tym, co gramy. Gdybyśmy byli znudzeni, już dawno byśmy tego nie robili. I publiczność to czuje, publiczność jest inteligentna. To podejrzewam, że ludzie, którzy przychodzą na nasze koncerty, to już nie są ludzie pierwsi, lepsi z łapanki, tylko to są ludzie, którzy przychodzą tutaj, powiedzą, co chcą usłyszeć, wiedzą, że będą się dzisiaj dobrze bawić, wiedzą, czego mogą oczekiwać i na pewno to dostaną.
Raggafaya to jest naprawdę zespół, który istnieje tylko po to, żeby grać dla ludzi. I tylko ludzie trzymają nas tak naprawdę przy tym, żeby dalej to robić, bo tak naprawdę w ostatnimi czasy stały się różne rzeczy, które namawiały nas w dużym stopniu do tego, żeby zaprzestać robienia tego, co robimy. Tak na przykład jak organizatorzy, którzy nie powinni być organizatorami koncertów. No i cóż, tylko ludzie, którzy przychodzą na koncerty nasze, trzymają nas w przekonaniu, że powinniśmy robić to, co robimy.
Czasami, zwłaszcza na trasie kilkudniowej, zauważa się, że publiczność jest tak różna. Jednego dnia, powiedzmy, jest ogień, Niesamowity, a następnego dnia na koncercie potrafią się trafić, nie wiem, jak ich nazwać, przypadkowi ludzie, ludzie, którzy, nie wiem, nie do końca wiedzą, czego szukają. Widać od razu zmianę w reakcji. Ja mam taką teorię, że jeżeli ludzie dają ogień, dają energię, to zespół minimalnie oddaje 2 razy tyle, bo to buduje muzyka, on się fajnie czuje, tak? Ktoś krzyczy, jest reakcja, ludzie tańczą, to on chce dać z siebie więcej. No gorzej jest grać muzykowi, jak jest faktycznie dziwna atmosfera, piosenka się kończy, na sali cisza.
Koncert bez ludzi, którzy przychodzą, którzy słuchają, którzy biorą udział w tym, nie może się odbyć. To jest sprzężenie zwrotne. Tak? Czyli jeżeli ludziom się podoba koncert, jeżeli ludziom się podoba muzyka, jeżeli ludzie reagują grającemu artyście jest łatwiej, bierze w tym wszystkim większy udział, no jest fajowo, bawimy się razem po prostu, no sprawa jest jasna.
Jeżeli chodzi o anegdotę ogólnie z trasy, jest ich tyle, ciągle się coś dzieje, ciągle jest coś wesołego, że na przykład mieliśmy członka, który wpadł do kanału i wyciągali go za nogi.
Mi najbardziej zapadło w pamięci koncert w Złockiem koło Muszyny, to było w górach. Mieliśmy problem, żeby tam trafić, bo już był górzysty teren. Myśmy starą T4 wtedy jeździli, no rozsypującym się samochodem niemalże. Pamiętam, że właśnie organizatorka powiedziała, żebyśmy skręcili przy pomniku Wielkiej Wiewiórki. To już było wystarczająco dla mnie dziwne, no ale skręciliśmy chyba przed tym pomnikiem wiewiórki, no jedną drogę nie tak. I podjeżdżaliśmy pod taką mega, mega naprawdę wielką górę, do jakiegoś sanktuarium chyba żeśmy dojechali. I na samej górze <laughs> samochód po prostu, byliśmy już spóźnieni, <laughs> na samym szczycie tej góry samochód wypluł całą wodę z siebie.
O jakiej porze ten leci w ogóle? To może nie, spokojnie jest wszystko, jesteśmy bardzo grzeczni, kładziemy się spać około 22, nie pijemy zbyt dużo herbaty ani innych rzeczy. Generalnie wyżywamy się w czasie koncertów, a później jest grzecznie i spokojnie.